Dobra, siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku będę Wam pokazywać, jak złożyć dobre okrążenie na torze Hungaroring, ponieważ już w ten weekend wyścigowy będziemy jeździć właśnie na tym torze, więc ja Was zapraszam do oglądania. Wybieramy sobie Red Bulla oraz oczywiście tor, będzie to już chyba trzynasta albo czternasta runda. No i przechodzimy na tor. Ja tutaj mam czas około tysiąc trzysta, coś takiego, więc wydaje mi się, że najgorzej nie jest, ale mogłoby być pewnie też dużo lepiej. Więc wybieramy setupa, to ja, ja się posługuję setupem najlepszego po prostu zawodnika, który ma najlepszy czas. O, tysiąc pięćset pięćdziesiąty trzeci jestem, więc top trzy na świecie, y, top trzy na świecie na tym torze, pięćdziesiąt pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt pięć graczy łącznie y, robi swoje okrążenia na tym torze, więc ja Was zabieram na swoje okrążenie. A więc jesteśmy już na nitce toru Hungaroring. E, teraz Was zapraszam na szybkie okrążenie na tym torze mm, i potem Wam pokażę powtórkę. Wychodzimy na prostą start meta. Jesteśmy tutaj już na siódmym biegu. Klika się zazwyczaj system overtake, składam się w pierwszy zakręt. Dobrze przejechany w miarę, łatwo złapać podsterowność. Teraz lewy zakręt w dół. Szeroko trochę wyjechałem, przez to straciłem trochę czasu, ale jest w miarę ok. Teraz pod górę i szybki zakręt w lewo z odjęciem gazu tylko. I szybko w prawo, też tylko z odjęciem gazu. Teraz bardzo wolny zakręt prawo-lewo. I średnio szybkie zakręty na czwartym biegu. Szósty bieg tutaj i kończymy drugi sektor. Następnie zakręt w prawo i w lewo, w dół. I w prawo i wynosimy się znowuż na prostą start meta. To jak najlepszy grip musi być. I tak wygląda mniej więcej okrążenie na torze Hungaroring przejechane czysto i dokładnie. A teraz chodźcie zobaczyć, jak mi pójdzie bez linii. Też, też jestem tego bardzo ciekaw, więc zobaczymy. Więc jeszcze raz wychodzimy z ostatniego zakrętu, przenosimy się na prostą startową, e, używamy systemu D R S, no i wchodzimy w pierwszy zakręt tutaj, tak jak mówiłem, około sto metrów. Tutaj hamujemy do pierwszego zakrętu, wychodzimy z niego, teraz zbliżamy się do drugiego.
Przejechaliśmy go w miarę dobrze, chociaż wiadomo, że wolniej. Chociaż pierwszy zakręt był naprawdę ok. Teraz następna sekcja. Lekka kontra na wyjściu. Teraz mocne, bardzo podsterowne zakręty. No i średnio szybkie zakręty na czwartym biegu. Tutaj prawie złamałem limity toru, ale na szczęście uniknąłem tego w ostatniej chwili. No i teraz zakręt w lewo, w dół. Już przedostatni. Wychodzimy, kontra lekka na wyjściu, ale cóż. No i ostatni zakręt tutaj trochę za szeroko ominąłem wierzchołek. Wychodzimy na prosty start meta i teraz macie powtórkę z mojego najlepszego przejazdu. A teraz Wam puszczę powtórkę z tego przejazdu tutaj bez linii, żebyście mogli sobie zobaczyć punkty do hamowania oraz ogólnie po prostu jak wygląda takie okrążenie pomiarowe na torze Hungaroring, więc tutaj macie podgląd tego okrążenia, ja się nie odzywam, zapraszam do obejrzenia. A więc tak wygląda okrążenie pomiarowe tutaj na Hungaroringu. Ja Was zapraszam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę pod tym filmem, a każdy, kto napisze Hungaroring teraz, bo został do końca filmu, dostanie ode mnie serduszko pod komentarzem. Widzimy się w następnych odcinkach, są średnio co tydzień. No i co, do zobaczenia, cześć!